Jakub Krzysiak, a ze mną Arkadiusz Pan Pawłowski. Siemanko.
Siemaneczko, cześć, hej!
Przede wszystkim, jak ocenisz dzisiejszą galę VIP? Naprawdę była petarda.
Jedna chyba z najlepszych. Jeśli chodzi o te gale właśnie, powiedziałbym nie freakowe, bardziej zawodowe, chociaż tutaj też mamy różne, różne postaci. Mega fajnie, że gale, które mają za główny cel pomoc charytatywną, potrafią trzymać tak wysoki poziom. Dla mnie kosmos.
Jak byś ocenił ten potworny high kick Patryka Nikiela, którym znokautował swojego rywala?
Ja jestem zdziwiony, że w ogóle ta walka była kontynuowana, bo ja myślę, bo tak się złożył przeciwnik, że ja myślałem, że to jest koniec. Naprawdę nie widziałem chyba nigdy lepszego wejścia w walkę.
Powiem ci, że ja tą galę komentowałem i z Sebastianem tutaj też myśleliśmy, że po tym high kicku walka zostanie zakończona. Tak nie było, ale jeszcze powiem ci, kapitalnie młodzież się dzisiaj pokazała. Michał Podsiadło, Michał Gaz, odwrotne trójkąty duszenia za pleców, było świetnie.
Tak, było naprawdę dla każdego coś miłego. Main event też dowiózł, myślę, że pewnego rodzaju takie przekazanie pochodni. No, legenda boksu Mariusz Wiking Wach kontra młody gniewny, ale już mocny, naprawdę bardzo mocny, co udowodnił też dziś Paweł Hadaś. Super się to oglądało.
Też warto podkreślić ogromny charakter Pawła Hadasia, bo nie wiem, czy widziałeś, ale Paweł tam chyba w drugiej albo trzeciej rundzie uszkodził sobie nogę.
Coś z kostką tam było, bo wyraźnie było widać, że każdy kolejny krok był, jakby mógł być tym ostatnim, jak to się mówi. Fajnie, że udało się tę walkę dokończyć i myślę, że bardzo sprawiedliwy remis.
Powiedz mi przede wszystkim, którą galę, w sensie ty wolisz jako być anonserem, sportowe czy freakowe?
Wiesz co? <laughs> Ja najbardziej lubię być anonserem wrestlingu, to nie ukrywam.
Tak, ale <laughs> nie o to zapytałem.
Wiem, ale jakby, wiesz, no to jeśli najlepiej, to to. A wiesz co, każda gala ma swoją specyfikę. Bardzo ciężko to odpowiedzieć, to jest zupełnie inna publiczność. Na galach freakowych jest większy, powiedziałbym, rozstrzał, a tutaj jest to energia taka bardzo podobna do meczu piłkarskiego. Bardzo kibice, no, głośni, tacy rozrywający, zrywający dach z budynku. Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że po prostu nie jest tak, że jedno bardziej niż drugie, jak najbardziej to zdecydowanie wrestling, a jeśli chodzi o ten świat jakby sportu walki, to po prostu za każdym razem wychodzę z nastawieniem, żeby zrobić jak najlepszą robotę, żeby rozgrzać zawodników, publiczność. To jest mój cel. Jakoś tak sobie tego nie rozgraniczam, nie rozbijam.
A czy chciałbyś się pojawić na jubileuszowej gali Silesian MMA 20? Dlatego zaraz powiem ci, o co pytam, bo mam propozycję dla ciebie.
Czy znowu będę mógł zarobić jakieś pieniądze na odpowiadanie na pytania?
Nie, nie, chodzi mi... Tym razem nie przygotowałem nic, ale chodzi mi, że na przykład co ty na taki pomysł, żeby dogadać się z właścicielem i na Silesian MMA zrobić kolabo PTW kontra Silesian MMA i zrobić jakąś podwójną, mocną galę.
<laughs> Ja jestem zawsze otwarty.
A kiedy kolejna, powiedz mi, gala PTW?
Najbliższa gala i ostatnia zarazem w tym roku, 7 grudnia, wrestlingowe Mikołajki, zapraszam, Kozłów, koło Gliwic, naprawdę potężne wydarzenie, najmocniejszy main event, jeżeli chodzi obecnie o polskich zawodników wrestlingu, Dawid Panczersenko kontra Spartan, pojedynek, na który wiele osób czekało, dwa wielkie chłopy, mięsny, ostry pojedynek, zobaczymy. Ja powiem szczerze, że chyba nigdy mistrz nie był tak zagrożony jak teraz.
Ostatnio pojawiła się w wrestlingu chyba nowa gwiazda, chodzi tu mi o kobietę, więc przypomnij mi ksywkę, imię, bo zapomniałem, przepraszam, u szalonego reportera właśnie była.
Diana Strong, no nie powiedziałbym, że to jest jakby nowa, jakby być może w mainstreamie powiedziałbym, że tak.
Dla takich laików jak ja, więc...
Tak, w tym sensie tak, no ale Diana Strong to jest już taka marka zbudowana, jeżeli chodzi o polski wrestling, europejski, światowy także. O, to jest kosmos, dziewczyna jest niesamowicie utalentowana, jest naszym najlepszym towarem eksportowym, jeżeli chodzi o polski pro wrestling. Żeby dziewczyna z Polski była zapraszana do walki w Stanach Zjednoczonych, w kolebce wrestlingu, gdzie naprawdę mają utalentowane kobiety, to świadczy o jej klasie. Diana jest niesamowita, Diana jest jedna na milion. Diana, wszyscy cię kochamy, dobrze to wiesz.
A myślisz, że ona ma większy potencjał niż Puncher, żeby w tym świecie?
Myślę, że ze względu na jakby specyfikę jakby tego, no też ze względu na to, że no kobiet jest w wrestlingu mniej, ale też ze względu na swój niesamowity talent, determinację i tak dalej, Diana na pewno ma szansę, powiedziałbym, zaistnieć szybciej niż Puncher, ale ja, mówiąc szczerze, stawiam ich bardzo mocno na jednym poziomie, bo jedno i drugie to jest sportowiec z krwi i kości, ta ambicja, ta determinacja, to podejście, traktowanie wrestlingu, oddanie się temu w całości, no to jest coś, co naprawdę stanowi o nielicznych osobach z tego świata. Ja jestem z jednej i z drugiego bardzo, bardzo, bardzo dumny.
Ostatnio u szalonego reportera znowu poruszyliście temat Ludwiczka, powiedz mi, o co chodzi, bo rozmawialiśmy jakiś czas temu, powiedziałeś, że temat jest zakończony, a tu nagle znowu jakaś spina.
Wiesz co, nie, to nie jest żadna nowa spina, to jest cały czas ta sama spina jednostronna z tamtej strony, jakieś tam głupie komentarze i tak dalej, no nie wiem, czy jest sens o tym gadać, bo właśnie coś takiego to nakręca. No nie, spina jest ciągle jedna i ta sama, z jego strony w moją stronę. Ja to komentuję tylko dlatego, że ludzie pytają. To jest tak, jak ludzie pisają, zawsze gadasz o Boxdelu, bo ludzie mnie pytają o Boxdela, to gadam o Boxdelu. Jak pytają o Ludwiczka, odpowiadam, bo nie mam nic do ukrycia, nie ma żadnych tematów tabu, no ale dla mnie to nie jest ciekawy temat, ani nie jest to coś wartego omawiania.
Znaczy wiem, że tej walki nie dojdzie, ale tak czysto hipotetycznie, jakbyś się miał zmierzyć z nim w klatce, to myślisz, że pokonałbyś go?
No, biorąc pod uwagę, że jestem od niego 20 cm wyższy, strzelam, że tak, aczkolwiek no to jest takie gadanie, którego nigdy nie zweryfikujemy, bo no nie dam mu tej walki, nie dam mu zarobić, niech sobie buduje nazwisko na kimkolwiek innym niż mnie.
A patrz, może kolejny pomysł, nie mówimy tu o walce w klatce, a na przykład na PTW jakbyście się zmierzyli?
<laughs> Nie, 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 żadnego, jakby ja nie chcę takich ludzi w PTW. Bardzo dużo ludzi przez lata próbowało się wybić jakoś tam na moich plecach i tak dalej. Staram się otaczać fajnymi, pozytywnymi ludźmi. Wiesz, człowiek całe życie popełnia błędy. Mówi się, że człowiek całe życie się uczy, a i tak głupi umiera. No to trochę powiedziałbym, że ostatni rok jest na to bardzo dobrym dowodem w moim wydaniu. No ale chcę się otaczać ludźmi, z którymi naprawdę warto spędzać czas. Ludwiczek nie jest taką osobą.
Powiedz mi też, słyszałem chyba, że jakaś nowa federacja ma się otworzyć we Freak, tak coś wiesz na ten temat?
Wiesz co, ciągle ludzie o tym gadają, jeżeli chodzi o... Jakby za każdym razem jest temat, nie ma miesiąca, nie ma tygodnia, żeby nie otwierała się nowa federacja freakowa, tylko żadna ta federacja się nie otwiera.
Tak? A myślisz, że jest w ogóle miejsce jeszcze na jedną?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że już jest i tak ciasno z tym, co jest. Ludziom freaki się przejadają, trochę temat został po prostu przeciągnięty, przemożony, ale nie uważam też, że to jest koniec freaków. To wszystko zależy od tego, jak umiejętnie zostanie to wszystko porozgrywane. No i od tego, czy będą pojawiały się nowe nazwiska, nowe formuły i tak dalej. Myślę, że to jest to. To nie jest tak, że po prostu przyjdzie dzień, jakikolwiek tam data, 4 października freaki zostały zamknięte. Nie. To jest po prostu pewien proces, który wydaje mi się, że w jakiś tam sposób można zatrzymać, można odwrócić, no ale to też nie jest trochę, wiesz, moja, powiedzmy moja działka. Moim zadaniem jest to, żeby za każdym razem wchodzić do klatki, do ringu, robić jak najlepszą robotę, dawać ludziom emocje, a ta sfera, powiedzmy, biznesowa interesuje mnie mniej.
Powiedz mi w ogóle, co z Clout, bo w lutym jest ogłoszony event i czy tam się pojawisz ty?
No, kontrakt mam cały czas aktualny, więc myślę, że tak.
A powiedz mi, Clout to w tym momencie fame, czy jednak nie?
Nie mam zielonego pojęcia, nikt o tym oficjalnie nie mówi, ludzie plotkują, wszyscy wiedzą lepiej, ale żadnych informacji oficjalnych nie ma, więc wiesz, ja nie jestem osobą z typu, że będę się wypowiadał, wiesz, nie znam się, ale się wypowiem. Ja żadnych oficjalnych informacji na ten temat nie posiadam, więc nie wiem.
W ogóle co sądzisz tak prywatnie o szalonym reporterze, bo ostatnio nowa spina się pojawiła właśnie tutaj z obecnym Sebastianem, który jest za nami. Słyszałeś o tym, czy nie?
Chyba nie.
Ogólnie tam chyba Sebastian zasugerował, że szalony z Cichym dogadali się w pojedynku, żeby nie robić sobie krzywdy. Szalony się oburzył i powiedział, że pozwie Sebastiana. Co o tym wszystkim sądzisz?
Kurczę, oglądałem ten pojedynek z bliska i nie widziałem, żeby tam ktoś jakoś powstrzymywał ciosy czy coś takiego, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, ja powiem szczerze, że zaskoczyło mnie to, nie wiem, musiałbym się zastanowić, jakbym pewnie, wiesz, przypomniał sobie wszystkie możliwe walki we frikach, to na pewno znalazłbym jakieś, które miałbym takie, bardziej bym myślał, że może coś tam było nie tak, niż w tej walce, ale nie wiem. Ja Tomka lubię, wiem, że z Tomkiem jest troszkę podobnie jak z Marcinem Najmanem, bardzo dużo osób tam, nie wiem, nie lubi, śmieje się, no wiadomo, są to kontrowersyjne postaci. Ja oceniam ludzi na podstawie tego, jak się zachowują wobec mnie. Wobec mnie Tomek zawsze był w porządku, o ile wiem. Marcin tak samo, więc dla mnie Tomek jest spoko, ale nie zmienia to, jakby w sensie nie twierdzę, że to znaczy, że wszystko, co robi, robił i tak dalej jest spoko, bo to tak nie działa. Po prostu dla mnie, ja się na nim nigdy nie zawiodłem, ja się na nim nigdy nie przejechałem.
Mnie to osobiście trochę bawi, bo moim zdaniem sąd to nie jest miejsce, żeby załatwiać tam jakieś porachunki freak fighterów.
No na pewno nie, no to jest, to <laughs> ogólnie tak, sąd nie jest miejscem na załatwianie jakichś takich podwórkowych tematów, nie?
Dobra, a niedługo na Fejmie będzie walka Amadeusz Ferrari, Alan Kwieciński. Oglądałeś ostatni program i powiedz mi, co w ogóle sądzisz o tym konflikcie, czy to twoim zdaniem jest ustawka, czy tam jest rzeczywiście kosa?
Nie sądzę, nie specjalnie mnie to interesuje, nie jaram się tym, nie żyję tym. 7 grudnia mamy swoją galę PTW, wrestlingowe Mikołajki w tym samym czasie co Fame, więc to jest mój priorytet, tym się zajmuję, tym żyję.
A co w ogóle sądzisz o tych ruchach politycznych związanymi z freak fightami w ostatnim czasie? To politycy właśnie mówią na ten temat, że mówią, żeby w ogóle zakazać tego. Powiedz mi swoje zdanie na ten temat.
Bardzo dziwny timing. Freak Fighty istnieją od 2018 roku, mamy 2024. 6 lat zajęło, żeby ktokolwiek sobie uświadomił, że coś takiego się dzieje. Dziwne, tym bardziej, że działy się już rzeczy, które były o wiele bardziej patologiczne, agresywne i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne, ale ponownie polityka to nie jest mój świat, nie jest to, czym się interesuję. Ja chcę robić zajebiste rzeczy z zajebistymi ludźmi, na tym się skupiam.
Chciałbyś kiedyś może skomentować galę Silesianu albo VIP? Komentowałeś w ogóle jakiś pojedynek, a czy jakąś galę sportową MMA?
Wiesz co, no, czy sportową tak, komentowałem różne właśnie takie gale, jakieś pokazy, też lata temu. Komentowałem, kurczę, oj, chyba w 2012, 2013 Sopot Sports Day, gdzie były takie postacie jak na przykład Sebastian Przybysz.
Z KSW dobrze znany.
Oczywiście, że tak.
Mistrz były.
Tak. Seba świetny koleś, pozdrawiam w ogóle Sebę z tego miejsca. Więc ogólnie jestem otwarty.
Dobra, na sam koniec, Arkadiusz, zachęć tu ludzi na kolejny event PTW i po prostu powiedz, co tam równie sobie życzysz.
Panie i panowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że poświęciliście czas na posłuchanie tego oto brodacza. Zapraszam was 7 grudnia, Kozłów koło Gliwic. Niesamowite widowisko wrestlingowe Mikołajki dla całej rodziny. Czy jesteś mały, czy jesteś duży, gruby, chudy, taki owaki, wrestling jest rozrywką dla każdego. Potężne widowisko, wielkie show, no i kto wie, kto wie, być może nowy mistrz, nowi mistrzowie, gwiazdy z zagranicy, wszystko, wszystko, wszystko dla każdego coś miłego.
Dobra, ci dziękuję za wywiad i lecimy.
Dziena.